K P N i Vodafone wprowadzają inflacyjną korektę cen mobilnych abonamentów o około trzy przecinek trzy do trzy przecinek sześć procent. Dotyczy to tylko stałych klientów, którzy swoje umowy mobilne zawarli przed pierwszym lipca tego roku, co oznacza, że będą oni płacić więcej niż nowi klienci. Eksperci postrzegają to jako sposób na stabilizację finansową firm w obliczu rosnących kosztów, pomimo kontrowersji, że lojalni klienci nie są nagradzani, a wręcz obciążani podwyżkami. A wy co na ten temat sądzicie?